Witam serdecznie na moim kolejnym filmie. Dzisiaj pokażę Wam mój komputer, na którym pracuję na co dzień, czyli na którym gram, na którym kręcę gameplaye, na którym kręcę dla Was filmy na YouTubie. Także zapraszam serdecznie na film. Ok, drodzy Państwo, zaczynamy. Tak prezentuje się cały komputer złożony jako jedna całość w obudowie. Jest to obudowa, jak wiecie, wymieniałem obudowę na nową, czyli na Corsaira e, Graphite sześćset T. Powiem Wam szczerze, że bardzo zadowolony jestem z tej obudowy. Ma bardzo e, dobrze rozwiązane zarządzanie kablami. E, bardzo mądrze wszystko rozplanowane w środku. Jedyny minus, jakbym powiedział, to jakość wykonania. Znaczy nie jest zła, nie zrozumcie mnie źle, natomiast porównując do wykonania A T C S A osiemset czterdzieści, którą miałem wcześniej, tutaj zdecydowanie Corsairowi jeszcze brakuje. O co chodzi? Spasowanie paneli bocznych. No tutaj pozostawia to dużo do życzenia i jest trochę za dużo plastików moim zdaniem. Natomiast są to plastiki dobrej jakości, nie można narzekać. Kolor biały jest naprawdę dobrze dopasowany. Blachy z plastikiem, także tutaj nie ma problemu. Natomiast jakość wykonania zdecydowanie na korzyść Cooler Mastera A T C S osiemset czterdzieści. Ok, zanim przejdę do omówienia komponentów, jakie mam w komputerze, bo troszkę od ostatniego czasu to się zmieniło, powiem Wam, co zrobiłem w obudowie, co zmieniłem. Jak widzicie, tutaj nie ma tych dwóch klatek na dyski. Wyjąłem je całkowicie i jedną z nich przesunąłem tutaj w to miejsce. Oczywiście jest tutaj oryginalnie miejsce w obudowie przeznaczone na montaż takiej klatki, jest to przemyślane. Chodziło mi o to, żeby jak najlepszy przepływ powietrza uzyskać tutaj, żeby nic nie blokowało, nic nie stało na drodze. Także powiem Wam szczerze, że jestem z tego zadowolony. Zostałem jednak przy oryginalnym dwustu milimetrowym wentylatorze Corsaira na, na przedzie obudowy. Był on troszkę hałaśliwy i wibrował, powiem szczerze, dlatego musiałem użyć czterech gumek takich dość grubych, dwumilimetrowych, żeby odizolować go od obudowy. I teraz naprawdę jest ok, nie ma, nie ma się do czego przyczepić. Tutaj mamy zamontowany od razu, jak już jestem w tej sekcji, Blu-ray, czyli odtwarzacz Blu-raya z nagrywarką D V D. Jest to beznarzędziowy, powinienem powiedzieć, montaż napędów. E, powiem szczerze, że zawsze byłem przeciwnikiem tego, natomiast tu nie używałem żadnych śrub, słuchajcie, to siedzi tak sztywno, że tego nie ruszy. Także tutaj Corsair naprawdę popisał się i zrobił bardzo porządny montaż napędów tutaj, beznarzędziowych. E, dobra, teraz tak, przechodzimy do komponentów. Skoro jesteśmy już tutaj od tej strony jadąc, mam, e, omówię, jakie mam dyski. Mam dwa dyski S S D zamontowane. Jeden to jest O C Z Agality trzy, dwieście czterdzieści gigabajtów i on jest przeznaczony na system i gry. E, nie wszystkie gry, ponieważ za chwilę o tym wspomnę dalej. Drugi dysk sto dwadzieścia gigabajtów S S D Vertex dwa E, to jest dysk na nagrywanie tylko i wyłącznie z gameplay. E, naprawdę polecam, fajna sprawa. E, trzeci dysk to jest dysk mechaniczny W D Caviar sześćset czterdzieści gigabajtów Black. E, i to jest nadane na wszystkie moje filmy, zdjęcia i tak dalej, i tak dalej. I trzeci jeszcze dysk S S D sto dwadzieścia osiem gigabajtów na U S B trzy zero. Na tym trzymam swoje gry, ale, ale obecnie on nie jest akurat do komputera podłączony. Także on jest podłączony przez złącze U S B trzy zero i tam trzymam swoje gry na Steama.
Teraz tak, cała, cały komputer oparty jest na Intelu oczywiście, czyli jest to płyta Intela na podstawce jedenaście pięćdziesiąt pięć, jest to płyta Asusa P osiem Z sześćdziesiąt osiem V. Na niej siedzi procesor i siedem dwa siedemset K. Jest on podkręcony na co dzień na dwa, przepraszam, cztery przecinek sześć gigaherca, także naprawdę wystarcza mi to w zupełności, nie ma z tym żadnych problemów. Całość chłodzi tutaj N Z X T Havik sto czterdzieści. Jak wiecie, już wymieniałem wcześniej, jest film na, na ten temat na moim kanale, wymieniałem wentylatory na tym Haviku, ponieważ oryginalne nie miałem do nich żadnych zastrzeżeń, natomiast miały trzypinowe wejścia, a ta płyta nie obsługuje, nie reguluje obrotów wentylatorów, jeżeli wentylatory pod, na procesorze, na kulerze, na procesorze mają trzypinowe wejścia, także musiałem zmienić na te wentylatory. Jestem z nich zadowolony, powiem szczerze, natomiast niepotrzebnie świecą się na niebiesko, to jest jedyny ich minus. Dalej, mamy zmienione pamięci, mam osiem gigabajtów cały czas pamięci, natomiast są to pamięci Geila, Geila Evo, taktowane z częstotliwością tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześć megaherców, napięcie jeden przecinek pięć, także bardzo przyzwoite. Troszkę taki oczojebny kolor, powiem szczerze, tych pamięci, ale w miarę dość dobrze komponuje się tutaj z kolorystyką całego wnętrza obudowy, znaczy komputera, ponieważ płyta jest, ma akcenty niebieskie, P C B na karcie również jest niebieskie, także generalnie wentylatory nawet są, słuchajcie, niebieskie, te, te oryginalne, ten dwustu milimetrowy też jest podświetlany na niebiesko niestety, no ale, ale to wszystko jakoś się komponuje razem, także nie ma problemu. Karta to jest znany już Wam G T X sześćset siedemdziesiąt od Gigabyte'a. Naprawdę fajna karta, naprawdę ją polecam. Bardzo cicha, bardzo chłodna. Nie mam z nią żadnych problemów, każda gra na razie na niej hula bez, bez problemów większych, jedynie co Max Payne daje jej troszkę dokopać i momentalnie jak wszystko jest wymaksowane w Full H D, klatki potrafią spaść nawet do dwudziestu dwóch. Także tutaj, ale karta na razie zostaje, daje sobie radę, także nie ma z tym żadnego problemu, także jestem bardzo zadowolony. Niżej mamy kartę dźwiękową, to jest D jeden od Xonara, od Asusa, Asus Xonar D jeden. Miałem kiedyś D dwa X, lepszą kartę od tej, natomiast spaliła się, także poszła do Asusa, Asus mi ją wymienił na nową, ale ponieważ tą kupiłem w międzyczasie, także postanowiłem ją zatrzymać. Powiem szczerze, nie czuję, nie widzę różnicy w dźwięku, także tutaj nie ma problemu. Zasilacz tak samo ten sam, co miałem ostatnio, czyli Seasonic X sześćset sześćdziesiąt watów. Bardzo dobry zasilacz, bardzo cichy. Tutaj on, jego wentylator w ogóle się nie obraca, jeżeli obciążenie jest na poziomie dwudziestu procent. Także jest bardzo cichy podczas idle, czyli bez stresu, bez obciążenia. I podczas stresu pod obciążeniem naprawdę nie jest słyszalny. Także wentylator kręci się bardzo, bardzo wolno. Jedyny minus, no wspomnę o tym jeszcze raz, oploty na kablach, po prostu masakra. Przy takiej klasie zasilacza takie coś nie, nie powinno mieć miejsca. Także taki jeden, jedna mała uwaga, jeden minus. Także to jest tyle, co chciałem powiedzieć, jeżeli chodzi o tą stronę obudowy komputera. Przejdziemy teraz na drugą, na drugą część obudowy i pokażę Wam, jak są ułożone kable. Ale to za chwilę. Jeszcze w międzyczasie zdejmę tylko aparat z, ze statywu i pokażę Wam tutaj górę obudowy. Jedną rzecz chciałem Wam tylko pokazać. Także dajcie mi chwilę. Słuchajcie, to sobie zdejmiemy.
Ok. Zobaczcie, tutaj mamy ten wentylator, o którym mówiłem, Bitfenixa wy-, wyciągający sto dwadzieścia, czyli w tym miejscu, czyli w tym miejscu akurat, gdzie tutaj e, zaraz wydmuchuję drugi wentylator z coolera na procesorze, tak? Także moim zdaniem to jest dużo lepsze miejsce jak to na wyciąganie. Tutaj postawiłem taki magnetyczny filtr, e, filtr, przepraszam, przeciwkurzowy, żeby ograniczyć dostawanie się kurzu do obudowy. I teraz tak, jeszcze jedną rzecz, którą chciałem po-, Wam powiedzieć, to jest ten regulator obrotów. Jest bardzo fajna sprawa, bo reguluje wszystkie wentylatory podłączone w obudowie, do czterech wentylatorów. Natomiast jego minusem zdecydowanie jest to, że jest on bardzo prosty i każdy wentylator tak naprawdę regulujemy, znaczy wszystkie, wszystkie możemy regulować tylko naraz, czyli nie możemy osobno pojedynczych wentylatorów, tylko wszystkie, które są do niego podłączone, wszystkie muszą kręcić z jedną szybkością, także to jest jego jedyny minus. E, poza tym bardzo fajna rzecz. Także teraz, jak mówię, przejdziemy na tył obudowy i pokażę Wam, jak wygląda zarządzanie kablami z tyłu. Zapraszam. Ok, drodzy Państwo, tak wygląda moje dzieło z kablami na tyle obudowy, także jest mały pierdolnik, jak widzicie. Ale z drugiej strony za to jest porządek bardzo dobry, ładny w, w środku, także o to mi chodziło. Słuchajcie, no jest mętlik z kablami, ale zrobiłem tak, jak najlepiej tylko mogłem. E, generalnie, jeżeli chodzi o zarządzanie kablami w tej obudowie, jest rewelacyjne. E, dzięki temu właśnie można zrobić ładny porządek w środku i dobry przepływ powietrza, jak widzicie. E, tutaj ten minus, o którym Wam mówiłem, to U S B niestety nie da się tego kabla wymienić. Także olałem to i nie mam na front panelu kabla U S B trzy zero, znaczy wejścia trzy U S B trzy zero. Kupię sobie panel taki na dwa U S B tutaj na zatokę pięć dwadzieścia pięć i podłączę pod płytę. Natomiast zarządzanie kablami, jak mówię, jest rewelacyjne. Kolorystyka generalnie naprawdę obudowy mi się bardzo podoba. Dobrze wykonane te, znaczy kolor tych plastików bardzo dobrze dobrany jest z kolorem blachy i, i to jest dobrej jakości. Natomiast jeżeli chodzi o spasowanie paneli bocznych, tutaj troszkę to pozostawia do życzenia. Tak samo jak e, mm, musiałem tutaj odizolować trochę ten wentylator e, przedni. Mm, widzicie, tutaj takie gumki zastosowałem dość grube. Zobaczcie. E, ponieważ no, był on głośny i drgał. Także powiem szczerze, że tutaj Corsair mógłby się troszkę po, postarać bardziej. Teraz jest wszystko ok. E, I to tyle chyba, moi drodzy. Jeszcze na tył przejdziemy tutaj, tu nie ma co w sumie pokazywać. No ale tak to wygląda. Także tyle z mojej strony. Ja bardzo Wam dziękuję za oglądanie i tego filmu, i moich wszystkich innych na moim kanale. Pozdrawiam serdecznie i do następnego razu.